Kanapkę?
Skądś pamiętam to pudełko. Gdzieś miałeś to pudełko. Pamiętasz surowe szaszłyki? Piotrek, pamiętasz?
Skąd?
Korzybia. Kurczaka nieusmażonego. A bo to ja skąd?
Kto dzwonił? Leszek. W pracy kolega. Zrób mi zdjęcie.
Uwaga, uwaga, proszę Państwa. Jesteśmy na spływie kajakowym Trzebielino. Powinniśmy przepłynąć trasę w 2 godziny, ale płyniemy już 3 i jesteśmy w połowie morza.
Cześć. Cześć, co tam? Ojej, płynę, w ogóle jest rewelacyjnie, wiesz? Jest świetnie. Mam telefon w pojemniku na kanapki i słyszałem, jak mi o kajak, wiesz, i ten, wibra trzepotała i dlatego wyciągnąłem.
Cześć, Patrosku.
Jest pięknie, piękna rzeka. Trochę przeszkód, ale dajemy radę. Piotrek! Piotrek jest zajęty, przepraszam. Guma, jak Ci się podoba?
No to, ale płytki, tak?
Ja, no śliczne tereny w ogóle. Cały czas patrzę, co się odwraca, to jest coraz piękniej.
No to rewelacja.
To będzie się częściej odwracać, tak?
Dobrze.
Tak, kochanie?
Tak.
Na miejscu Leszek, nie wiesz?
Piotrek rozmawia ze swoją kochanką.
Robota.
A my właśnie wjeżdżamy w jakieś trzciny, ale to nic, bo już nie raz wjechaliśmy.
A, no to na miejscu. No słuchaj, podjedziemy, zobaczymy, się dogadamy.
Dajemy radę ogólnie. Tak, jest super, naprawdę. Pozdrawiam mamę, tatę.
No to fajnie.
O, właśnie wjechaliśmy.
Ja jestem, słuchaj, pieniądze zawsze się przydadzą.
Właśnie nam się odwraca kajak i będziemy płynąć tyłem, ale to nie pierwszyzna dla nas, bo już kilka razy tak robiliśmy.
Czas jest. Gipsowanie?
Zderzyliśmy się, ale to też nic takiego.
Dam radę, wiesz, ale wolałbym kogoś, bo szkoda czasu na gipsowanie dla mnie.
Jesteśmy cali mokrzy, ponieważ Patrycja nas uchlapała.
Nie, ja pogipsuję, ale są lepsze pieniądze niż gipsowanie.
Kilka razy nam kajak się przewrócił, ale nie nasz pierwszy raz i my wiemy, co nas może spotkać na tym spływie.
Nie, okej, jak najbardziej pogadamy sobie.
Płyniemy na Bąkowo, później idziemy 4 km lasem nad jezioro, na wódkę.
No tak, no, ale w ogóle piękna rzeka, wiesz?
Rozpalamy ognisko, suszymy się i bawimy się.
Bardzo, bardzo dużo drzew, przeszkód, co chwilę trzeba jakieś uniki, schylać się, jest rewelacja.
Jest pięknie, pięknie naprawdę.
No, dokładnie. Tak, szóste piwko już jestem w trakcie.
Płyniemy tyłem. Tak, proszę Państwa.
No, właśnie teraz dwa kajaki płyną tyłem i jest naprawdę coś pięknego.
Jest fajnie. Nie, <laughs> mam nadzieję, że wyciągnę tam, gdzie trzeba.
Najpiękniejszy dzień mojego życia, naprawdę. Jeśli ze mną poproszę, to czuję się taka szczęśliwa.
Dobra. <laughs> No, dokładnie.
Naprawdę. Piękne, piękne.
Dobra, do zobaczenia, hej.
Piotrek, powiedz mi, co sądzisz o tym spływie.
Cześć, jestem Piotrek, piję od 4 lat. Uważam, że ten spływ naprawdę jest w stanie przerwać mój alkoholizm. Myślę, że... Grzesiu, jest ok?
Nie, spływ jest bardzo integracyjny, trasa jest świetna. Mam pudełko do kanapek, w który chowam telefon. Mam nadzieję, że dekielka nie zgubiłem, jest dekielek. Myślę, że będzie dobrze, że oddamy namioty, <laughs> kajaki,
Namioty, spalimy namioty, oddam, nie, spalimy kajaki, oddamy namioty.
a tymczasem polecam Łomża, u Domela 2 złote, butelka bez kaucji.
Harnaś, polecam, netto 4, 9, 19.
Czteropak.
Dodaj czteropak, tak. Jest rewelacyjnie, wszyscy.
Dzisiaj byliśmy z Grzesiem, byliśmy w Netto, robiliśmy zakupy, kupiliśmy dwa czteropaki. <laughs> Ekspedientka policzyła nam za jeden.
No! W ogóle żeśmy dali 9 zł za jeden.
A czemu my tyłem? Czemu my tyłem w ogóle płyniemy?
A przeszkadza ci to?
Rewelacja, rewelacja. Po prostu. Jak chcę to na YouTubie, żeby to było, nie? Coś pięknego.
Właśnie to jest piękne, że siedzimy w kajaku, nic nie robimy i
W ogóle mam fajną czapkę.
No, zimową.
płyniemy do tyłu.
Mam fajną zimową czapkę.
Fajną mam chustę? Fajną chustę? Dostałem od Piotrka.
Zajebista.
Zobacz, co się dzieje.
Uwaga, uwaga za nami.
Uwaga, przeszkoda, ale pierdolniemy i będzie fajnie.
Nie, mieszany dostał odziedziczył ten kapelusz.
Dla nas to nic takiego, ponieważ dla nas jest nic nowego. O, właśnie pierdolnęliśmy.
Słomiany.
Tak.
Słomiany wdowiec będzie.
Chciałam zaznaczyć, że nie jestem pijana. Jestem trochę nawalona, ale to nic, naprawdę.
Ja może...
O, jeszcze pokażę Państwu, dostałam takiego kwiatka od Piotrka.
Roxana, popatrz na mnie.
Takiego kwiatka właśnie dostałam od Piotrka, o który właśnie...
Ja zatrzepoczę. To są Łomże po 2 złote.
Tak, to był Piotrka Łomży za 2 złote. Jakiś czas
2 złote.